Cześć, z tej strony Robert z Finansowej Płotki. Dziś mamy gorący dzień, bo złoto pobiło swoje kolejne A T H, ale nie tylko o tym chciałem Wam opowiedzieć, bo dzieje się dużo więcej na rynku srebra, złota i nie tylko. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o trzech tematach, poruszyć trzy tematy. O złocie, które bije kolejne rekordy. Zobaczymy, co tam pisze się w prasie i jakie są prognozy na świeżo, czyli artykuł mam z wczoraj bądź z dzisiaj, z jedenastego kwietnia. Drugim tematem będzie, czy srebro podąży za złotem, bo dużo się mówi o złocie, ale zobaczcie wykres, który dla Was przygotowałem, dotyczący srebra w odniesieniu do złota. Omówimy go, no będzie się działo moim zdaniem. I trzeci temat, zobaczymy, co myślą dealerzy metali szlachetnych w Polsce na temat obecnej sytuacji na rynku złota i troszkę mi w tym pomożecie, ale to dopiero jak przejdziemy do tego podpunktu, wtedy możemy o tym powiedzieć. Na początek zobaczcie, co pisze się na temat złota. I słuchajcie, wielu analityków jest przekonania, że cena królewskiego metalu wkrótce znów zacznie rosnąć, a dodam, że mamy A T H. Cła zapewne spowolnią gospodarkę U S A, co zwiększa prawdopodobieństwo obniżenia stóp procentowych, a to z kolei tradycyjnie sprzyja wzrostom cen złota, oznajmił Kyle Rodda, analityk rynków finansowych z capital kropka p l. Jego zdaniem pojawi się jeszcze jeden czynnik – polityka Trumpa. Skłoni on banki centralne do odchodzenia od dolara na rzecz bezpiecznego złota jako rezerwy. Słuchajcie, no dzieje się coś niepojętego na naszych oczach. No, kto śledzi rynki metali, to wiedzieli żeśmy, że tak będzie. Co się dzieje? Dolar słabnie, a wszyscy patrzą w stronę złota. I już tutaj mówimy o bankach centralnych. Teraz tylko kwestia, kiedy dostrzeże to ulica i dopiero będziemy mieć wzrosty na złocie, bo to, co teraz się dzieje, to jeszcze nie jest moim zdaniem szczyt, aczkolwiek jestem zwykłym gościem z internetu, mogę się mylić, nie jestem żadnym analitykiem, to nie jest porada inwestycyjna, więc broń Boże, nie kopiujcie moich ruchów. Zresztą nie powiedziałem nigdzie, że kupuję złoto. Ale słuchajcie, no tu odnieśmy się do polityki i zobaczcie, czym bardziej szalona i, i nieprzewidywalna polityka Trumpa, tym banki centralne i nie tylko bardziej skłaniają się w stronę złota. No, jak mówił klasyk, kto by się spodziewał. Ale tutaj czytam dalej w artykule, którym oczywiście Wam podepnę pod filmikiem.
Bo mamy jeszcze jeden czynnik. Perturbacje na rynku amerykańskiego długu, szalona wojna celna z Chinami oraz rosnąca niepewność co do tego, jakie decyzje podejmie Fed w nadchodzących miesiącach. To wszystko sprawia, że kontrakty na złoto wzrosły wczoraj o blisko sto dolarów. Mówimy o dziesiątego kwietnia. Odbijając się jednocześnie od okolic wsparcia przy trzech tysiącach dolarów. Wciąż utrzymuje się ogromna zmienność, ale widać wyraźną ucieczkę historycznie bezpiecznie przystanie, napisał Marek Rogalski, główny analityk D M Domu Maklerskiego BOŚ. No i co tutaj? No kolejne czynniki nam dochodzą i kolejny tutaj analityk mówi nam, że to jeszcze może być nie koniec wzrostów cen złota. Dziś, nagrywając to dla Was, cena złota wynosi trzy tysiące dwieście czterdzieści jeden tysięcy dolarów za uncję złota, więc no mamy kolejne A T H. Ale ja bym tutaj płynnie przeszedł do drugiego punktu naszego, bo słuchajcie, wszystkie oczy skierowane są na złoto, ale spójrzcie na to, co tu się dzieje, gdy porównamy ceny srebra do złota. Ja przypomnę, że oficjalnie na każdą wydobytą uncję złota wydobywa się czternaście uncji srebra. Jako że wszystkie wykresy odnoszą się do papierowego złota i srebra, no to mamy tą aberrację, ale chociaż no, idźmy ich tokiem myślenia, czyli tutaj bankierów i noto, notowań giełdowych. I spójrzcie, złoto kosztowało, tutaj zrobiłem dla was, przygotowałem dla was wykres, mam dla was wykres, może nie przygotowałem, bo z Gold Price go pobrałem. Gold Silver Ratio, czyli stosunek właśnie tego srebra do złota. I on w różnych okresach czasu wahał się, tak powiedzmy, w przedziale od pięćdziesięciu, sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu. Moim zdaniem taki odnośnik to powiedzmy jest osiemdziesiąt siedemdziesiąt. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Dzisiaj mamy tą wycenę ponad sto, czyli na jedną uncję złota przypada sto uncji srebra. No jeśli to nie jest sygnał, że no, złoto może spaść, srebro, żeby wyrównać się ze srebrem, ale no raczej w drugą stronę będzie szło. Nawet gdybyśmy w tym momencie mamy cenę srebra około trzydziestu jeden dolarów za uncję, to żeby nam się wyrównało tylko ze złotem i biorąc pod uwagę, że wróci nam do powiedzmy osiemdziesięciu ten współczynnik Gold Silver Ratio, to uncja srebra powinna kosztować czterdzieści dolarów. Tak, czterdzieści dolarów. A tutaj historycznie widzimy, że ceny, ta różnica była nawet w granicach trzydziestu pięciu, no a taka pięćdziesiątka to jest do osiągnięcia. Więc ja tutaj widzę potencjał do srebra. Jak mówię, nie jestem żadnym analitykiem, ale no może tutaj się dziać. No sami spójrzcie, no w dwa tysiące dziewiętnastym wiadomo dlaczego gdzieś tam ten współczynnik gdzieś tam nam wywindował tych cen, ale teraz no może być ciekawo, ciekawie. Obserwujcie, obserwujcie złoto, srebro, spotkamy się, zobaczymy, czy miałem rację. No i przechodzimy płynnie do trzeciego podpunktu. Mianowicie chciałem Was zapytać, z kim chcielibyście zobaczyć wywiad na moim kanale, kogo chcielibyście o coś zapytać, może jakieś pytania. I chodzi mi to głównie o analityków z branży metali szlachetnych, gdzieś tutaj pokrewnych branży. Postanowiłem zrobić kolejną turę objazdową po polskich dealerach złota i srebra. Zobaczymy, co się dzieje, bo wiem, że się dzieje bardzo dużo na rynku. Niektóre sklepy się zamykają. V A T na srebro zrobił spustoszenie. Zobaczymy, jak to wygląda z punktu widzenia dealerów. I słuchajcie, moja prośba, piszcie w komentarzach, kogo byście chcieli zobaczyć. Może Przemysława Słomskiego z siedemdziesiątego dziewiątego elementu, Łukasza Chojnackiego, Piotra Kwietnia z Chojnackiej Kwiecień, a może Srebrną Mennicę, Tawex, Srebrne Grono, Smoczą Mennicę. Piszcie w komentarzach, a może macie jakieś inne propozycje. No i koniecznie napiszcie, napiszcie, o co chcielibyście ich spytać, co myślą o, o rynku. Ja przygotuję od siebie również jakieś pytania ciekawe. No i co? I na dzisiaj tyle. Cieszmy się wzrostami złota. Nie chcę mówić, a nie mówiłem, ale sami widzicie, naprawdę. Jest potencjał, jak będzie dalej, mogą być zawirowania, no co rośnie musi spaść, jak to się mówi, ale w dłuższej perspektywie byłbym spokojny. Dobra, tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Cześć.